Hejka kochani, witam Was dzisiaj w króciutkim filmiku, w którym pokażę Wam, jak dbam o swoją cerę, jak zmywam makijaż, jakich kosmetyków ogólnie do twarzy i pielęgnacji używam. Jak również było dużo ostatnio pytań na Instagramie odnośnie moich rzęs, to pokażę Wam, co używam do tego, żeby te rzęsy były długie. No i ogólnie zapraszam Was do oglądania. Dobra kochani, ogólnie tutaj Lili się kąpie, więc jak będą jakieś dziwne okrzyki czy coś, to wiecie. Zakładam sobie moją opasunkę. Zakładamy, zakładamy. Bierzemy tutaj jakąś klamrę, żeby spiąć włosy. Dobra, jesteśmy już gotowe. Jeżeli chodzi o zmycie makijażu, ja używam do oczu dwufazowego płynu do demakijażu z Nivea. Jest naprawdę super, nawet sobie poradzi z wodoodpornymi tuszami i tym podobne. A do zmycia resztek, czyli pudrów i w ogóle, używam z Eveline'a tego żelu po prostu do mycia twarzy. Dobra, ja sobie teraz zmoczę trochę twarz i za chwilę użyję tego żelu.
Kocham ciebie, mama.
Ciebie też kocham.
Wiem.
Teraz jak już umyłam tym żelem, to resztki jeszcze wezmę takim tonikiem z Eveline'a. Biorę sobie po prostu, wylewam go na płatek do demakijażu i usuwam.
Dwa. Kocham, bo gąbka mam tu.
No.
I kupiłam gąbkę, mama. Nie wiem. Dobra.
Jak już widzę, że twarz się mi oczyściła, to przechodzę do następnego etapu. Następnym etapem jest użycie jakiegoś scrubu po prostu do twarzy. Ja teraz używam ten z kalendarza adwentowego ze spa. Powiem Wam, że jest taki spoko, więc opłuczę troszkę znowu buźkę i nakładam.
Kocham ciebie, mama.
Ciebie też kocham.
Krem.
To nie jest krem.
Osiądź się.
Dobra, ta twarz trochę się zaczerwieniła od tego scrubu. Dużo z Was może powiedzieć, że nie używam w dobrej kolejności kosmetyków czy coś, ale to jest moja indywidualna wola i robię tak, jak mi jest bardziej wygodniej po prostu.
Kebu.
Następnym etapem jest użycie kremu.
Wiem.
I tutaj mam dwa kremy, ale dzisiaj użyję ten. Ten z Eveline, tu już jest resztówka. Ale też używam tego teraz właśnie z tego kalendarza adwentowego, bo jest w porządku. Dobra, używamy. Muszę już go wykończyć. I ogólnie kremuję sobie tylko nos. Tutaj policzki, czółko. Czekam, aż trochę podeschnie. Jak mam pryszcze, a teraz mam takiego, tutaj takiego małego, nie wiem czy widać teraz, bo ciemno, to używam po prostu tego. Punktowo jest nakładane, więc ja sobie tutaj nałożę i jest cacy. Teraz Wam pokażę odżywki, której używam. Pewnie już wiele z Was o niej słyszało. Jest to odżywka z Long4lashes. I ją się stosuje codziennie, regularnie, wtedy widać efekty. Ja tam raz tak używałam, raz tak. Używam już jej dlatego 2 miesiące, a ona powinna starczyć na miesiąc, ale efekty widać tak czy siak, więc ją bardzo Wam polecam. I tutaj jest taki pędzelek, jak w linerze takim. I po prostu tutaj przy rzęsach nakładamy. Oczywiście nie dużą ilość, bo to nie ma znaczenia.
Dobra. No i jest tak, jak jest. Teraz co używam pod oczy? Kiedyś Wam pokazywałam na pewno w filmiku, bo przyszła mi paczka. To jest z AliExpress, to jest pod oczy kremik. Oczywiście te moje rutyny codziennie tak nie wyglądają, ale tak staram się tak ogarniać. Dobra, i na koniec nakładam sobie balsam do ust z Eveline'a i jest spoko.
Nika.
No i kochani, tak wyglądała moja wieczorna pielęgnacja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, to komentujcie pod filmikiem i wtedy ja postaram się rozwiać Wasze wątpliwości i na wszystko odpowiedzieć. Także widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!